Siemano, ja jestem TheSito Mati i witam was w pierwszym odcinku pokazującym takich, no, najlepszych dryblerów. Jak widzimy, miejsce dziesiąte zajmuje Mario Gomez z Bayernu Monachium narodowości niemieckiej. Ma po cztery gwiazdki lepszej i słabszej nogi i osiemdziesiąt pięć overalla. Dobry będzie. Miejsce dziewiąte zajmuje Luka Modric z Realu Madryt, narodowości Chorwat. Narodowości Chorwat. Jest Chorwatem. Cztery, po cztery gwiazdki słabszej i lepszej nogi i osiemdziesiąt siedem overalla. Tutaj dobrzy będą ci gracze. Ósme miejsce David Silva z Manchesteru City, narodowości hiszpańskiej, osiemdziesiąt siedem overalla. Driblingu będzie miał aż osiemdziesiąt dziewięć. No cóż, ale tutaj jedna słabsza noga ma dwie gwiazdki sztuczek, a druga cztery. No, może być dobry. Miejsce siódme to Eden Hazard z Chelsea i narodowości belgijskiej. Posiada cztery gwiazdki słabszej i lepszej nogi i osiemdziesiąt osiem overalla. Dribbling ma aż dziewięćdziesiąt jeden. To będzie koksu. Miejsce szóste to Andres Iniesta z F C Barcelony narodowości hiszpańskiej. Po cztery gwiazdki lepszej, słabszej nogi i dziewięćdziesiąt jeden driblingu. Miejsce czwarte. E, dobra. Miejsce czwarte Cristiano Ronaldo z Realu Madryt. Narodowości każdy go chyba zna. Portugalskiej, dziewięćdziesiąt dwa overalla. No i jedna noga to pięć, a druga cztery gwiazdek. Dobra. To też będzie dobry, bo tutaj większość ma po dziewięćdziesiąt trzy, aż trzy punkty ma po dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt jeden ma driblingu. Miejsce czwarte to również J, no, Neymar Junior z F C Barcelony, po pięć gwiazdek lepszej i słabszej nogi, osiemdziesiąt sześć overalla. No, będzie dobry. Miejsce trzecie to Franck Ribéry z Bayernu Monachium, narodowości francuskiej. Jedna noga to pięć gwiazdek, a druga cztery. No, osiemdziesiąt osiem overalla, dziewięćdziesiąt dwa driblingu.
Fajnie by było sobie nim zagrać w Ultimate. Miejsce drugie to Arjen Robben z Bayernu Monachium i narodowości niemieckiej. Jedna noga to dwie, to dwie, dwie gwiazdki, a druga to aż cztery. No i no, chyba wszyscy, wie, wszyscy wiedzieli, chociaż się spodziewałem, że Cristiano Ronaldo będzie na drugim. Ale pierwsze miejsce to Lionel Messi z F C Barcelony narodowości argentyńskiej. Jedna noga to cztery, a druga to trzy gwiazdki sztuczek. dziewięćdziesiąt trzy overalla i aż dziewięćdziesiąt sześć driblingu. Naprawdę koksu z niego będzie. Dobrze, no to ja się z wami już żegnam. Jeżeli byście chcieli sobie jeszcze poczytać, to to jest strona E A Sport. To żegnam się z wami. Jeżeli filmik wam się podobał, dajcie łapkę w górę. Cześć i nara.